Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Tajemnic Ciekawostek G T A pięć. Ostatnio mówiłem, że możecie nadsyłać w komentarzach wasze propozycje dotyczące odcinków specjalnych.
Let me know if you need anything.
No i dzięki wielkie dla wszystkich, którzy nadesłali. Spisałem sobie co ciekawsze propozycje, e, niekoniecznie te, które widzicie właśnie wyświetlone.
I just started Please, give me what's in the register.
No i w każdym razie kiedyś tam powinny pojawić się odcinki specjalne, e, zainspirowane właśnie waszymi pomysłami.
Please don't use that on me.
Tak więc dzięki wielkie za nadsyłanie. No i przechodzimy do rzeczy. Naszą pierwszą ciekawostką będzie strona internetowa pewnego napoju energetycznego, która naśmiewa się, e, no, z tych wszystkich Red Bulli, B-Powerów i tego typu napojów, każdy wie, o co chodzi. Piszemy sobie junk i powinno nam już coś wyskoczyć, tak. E, junk Energy Drink. No i już na wstępie pytamy się, czy mamy powyżej dwudziestu jeden lat. To jest tak jak w Polsce osiemnaście, ale nieważne co wybierzemy, odpowiedz jak chcesz i tak robimy to tylko z powodów legalnych, więc klikamy nie. No i możemy spróbować ponownie i tak dostajemy się na stronę. I tutaj mamy napis, że jest to oficjalny napój żyjących na krawędzi, uprawiających ekstremalne sporty. Sponsorujemy więcej atletów, którzy kończą sparaliżowani, e, niż każda inna firma robiąca energy drinki. No i na tej stronie mamy jeszcze dużo informacji dotyczących czy to składu, e, czy tego, jak dokładnie wpływa na nas ten napój. Są to tam wiadomo takie humorystyczne rzeczy. Tu mamy gościa, który skacze na spadochronu bez spadochronu. E, chyba kiedyś to robiłem w jakimś odcinku. No w każdym razie tego wszystkiego tutaj czytać nie będę, bo mi się nie chce. A tu mamy taką fajną zakładkę i ona pokazuje nam na mapie, e, miejsca stunt jumpów, e, przelotów pod mostami, no i skoków spadochronowych, więc może się komuś przyda, jeśli celuje w sto procent ukończenia. Choć wiadomo, że i tak te mapki w necie są wygodniejsze. Możemy też nauczyć się, co jest w składzie tego produktu. W ogóle junk po angielsku oznacza śmieci, więc tak naprawdę mamy to, to jest śmieciowy energy drink. No jak już mówiłem, to jest takie naśmiewanie się z tych wszystkich firm. E, możemy także sobie kliknąć, żeby dowiedzieć się, jakie substancje są w tym zawarte, na przykład, e, kofeina. E, przeciętna filiżanka kawy zawiera sto miligramów kofeiny, junk ma dwadzieścia tysięcy miligramów. Albo co tam jeszcze jest? E, nie musisz być pocącym się grubasem, e, na tyle wyścigu, możesz być pocącym się grubasem z przodu wyścigu, e, o błędnym wzroku, pełnym wściekłości, wrzeszczącym w pustkę, gotowym, e, by zdobyć kobietę lub umrzeć próbując. No i tak dalej, mamy tutaj wszystkie te składniki, możemy o nich sobie poczytać, jakieś tam mniej lub bardziej śmieszne rzeczy. No ale mm, to by było tyle, jeśli chodzi o moją prezentację tej strony. No i przechodzimy do kolejnej ciekawostki.
Teraz dowiemy się, jak zdobyć dodatkowe wsparcie w czasie walki z policją, czy tam podejrzewam, że także z jakimiś tam gangami. No wchodzimy do sklepu z bronią i chowamy się za ladę. Tylko ja poczekam, aż policja tu wejdzie, bo nie wiem, czy sprzedawca nie będzie do mnie strzelał, jeśli to zrobię. Nie jestem tego pewien. W każdym razie, jak policja wchodzi, no to chowamy się za ladę, no i mamy gościa, który pomoże nam walczyć z policjantami. Już jednego załatwił. Wiadomo, że jeśli, no, jeśli jest ich więcej, no to długo sobie nie pożyje, ale zawsze mamy darmową broń i możemy już samodzielnie resztę załatwić. Autor pisał też, że jeśli on zabije wszystkich policjantów, to potem załatwi także nas, ale no co do tego pewny nie jestem, bo niestety nie doczeka, nie doczekał się tego. Podejrzewam, że tą ciekawostkę wielu z was może już znać, no ale nadal wielu nie zna, więc i tak ją pokażę. Znajduje się ona na plaży. E, widzimy tam posąg, który sobie stoi w, w środku tego takiego jakby koła.
My God, like something out of a homeless shelter.
E, no i ludzie są bardzo tym posągiem zaciekawieni. No i pytanie dlaczego przecież e, na nic specjalnego to nie wygląda. Rzecz w tym, że to nie jest posąg, tylko to jest facet. Facet, który udaje e, posąg, stoi nie ruszając się. Teraz sobie przybliżymy aparatem. No i widzimy, że aż tak idealnie w bezruchu to on nie stoi. E, to jest coś w rodzaju tego mima, którego pokazywałem w innym odcinku, tylko że no on nie jest zaznaczony na mapie. No chyba, chyba mu się nie spodobało, że przerwałem jego występ. Więc teraz dopiero ludzie mają co oglądać. E, walka człowieka posąga z Trevorem, no. Nie powiem, żeby była ona sprawiedliwa, no ale sam zaczął. No i teraz muszę wam powiedzieć, że stoi w bezruchu jeszcze bardziej niż wcześniej, więc w sumie powinni mi wszyscy za to podziękować. Eh, nikt nie ogląda. Kolejną ciekawostkę znajdziemy w pobliżu domu zabójcy Nieskończonej Ósemki. On, o nim była ciekawostka w jednym z poprzednich odcinków. Znajduje się to oczywiście w Sandy Shores. No i e, tą następną ciekawostką będzie kolejny dziwak, to będzie weteran wojenny. Z tym, że to, co on mówi, nie jest specjalnie ciekawe i wiem, że mógłbym powiedzieć, jak się nie podoba, to sobie możecie przewinąć, ale e, nawet ja nie widzę specjalnego celu w umieszczaniu jego wypowiedzi e, w odcinku, więc tak tylko zapoznajcie się z nim.
How's it going there, you old loon?
I'm having just a great fucking time.
No i to właściwie cała jego rozmowa. On potem będzie ciągle rzucał teksty o tym, e, jak to było, jak on był na wojnie, że źle traktują weteranów wojennych, e, co sądzi o obecnych czasach i tak dalej, ale to straszne nudy są, więc e, przejdźmy od razu do kolejnej ciekawostki.
When you're in the bush and you're scared out of your motherfucking mind, be grateful that the defense cuts left you with bullshit instead of pow pow. You're dead. Bro, Goose just got you in the head.
Well, that's what happened to Smithy!
Ostatnią ciekawostką będzie superbohater, którego możemy spotkać tuż przed sklepem z komiksami. Wiecie, ktoś w stylu Spidermana, Supermana, Batmana czy no innej takiej osoby. Wiadomo, każdy z nich ma jakąś fajną moc. Spiderman umie strzelać pajęczyną z dłoni, Superman potrafi latać. No, a ten człowiek ma moc, która jest w zasięgu każdego z was. Oto jest Sflaczały Gniew, czyli człowiek władający mocą impotencji.
I will defeat the donut again, for I am very angry.
Impotent Rage! Oh, I love you! What's going on?
Just wondering exactly when I lost the last shred of my dignity.
You're that guy from Midget Fuckers.
I'm really very unhappy. Very unhappy indeed. I will crush you all! I am white, male, American, and angry! I am impotent rage! I'm really pretty mad right now. I'm almost crazy. I'm completely crazy here. I'm almost mad. I'm impotent rage. Get me excited, and I'll get crazy. Get me crazy, and I'll get excited.
This is just insanity. I'm going mad here. Give me a fucking break. I want to be doing Shakespeare and I'm stuck doing this crap.
For fuck's sakes, I want to be Hamlet.
No i to by już było wszystko na dzisiaj, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
I will find the donut wherever he lurks, for I am impotent rage, savior of mankind.